Hej, witam Cię serdecznie na naszym dzisiejszym spotkaniu. Wtorek. Zobaczmy, co ciekawego dzieje się w tym momencie na rynku zagranicznym, co się dzieje na rynku krypto i dokonajmy podsumowania dzisiejszej sesji na G P W. Jeżeli ta tematyka Cię interesuje, zapraszam do pozostania. Tradycyjnie przygotowałem skrót informacji prosto z bankiera i startujemy od pierwszych ciekawostek. Izrael zniszczy osiemset tysięcy dawek szczepionki, jeżeli nie uda się ich sprzedać. Jeżeli izraelskim władzom nie uda się sprzedać co najmniej osiemset tysięcy dawek szczepionki przeciw szkodnikowi firmy Pfizer, będzie trzeba je zniszczyć, poinformowało w poniedziałek Ministerstwo Zdrowia. Data ważności substancji upływa z końcem lipca. Izrael ma około jeden i cztery dziesiąte miliona dawek szczepionek, których ważność kończy się pod koniec lipca. sześćset tysięcy z nich ma zostać przeznaczonych na pełne zaszczepienie trzystu tysięcy dzieci w wieku dwanaście piętnaście lat. Jeżeli pozostała partia preparatu nie zostanie sprzedana w przeciągu najbliższych dwóch tygodni, będzie ją trzeba zniszczyć, a preparaty warte są kilkaset milionów dolarów. Lecimy dalej, bo Delta się rozpycha. Niemal połowa ludności Australii objęta lockdownem w związku z rosnącą liczbą zakażeń szkodnikiem. Niemal połowa ludności Australii jest objęta lockdownem w sytuacji, gdy wiele stanów i terytoriów walczy z coraz większą liczbą zakażeń szkodnikiem, informuje australijski portal news kropka com. Dziesiątki tysięcy Australijczyków wciąż uwięzionych jest za granicą z powodu pandemii. No to lećmy z jeszcze jednym. Setki niemieckich wczasowiczów przerywają wakacje w Portugalii. Ci, którzy nie chcą poddać się kwarantannie po powrocie do Niemiec, muszą opuścić Portugalię najpóźniej do końca poniedziałku. Popatrzmy jak u nas. Czwarta fala w Polsce. Minister zdrowia wskazuje, kiedy może nadejść. Istnieje prawdopodobieństwo, że czwarta fala pandemii pojawi się w drugiej połowie sierpnia. Musimy przyzwyczaić się do noszenia maseczek w przestrzeniach zamkniętych, powiedział we wtorek w Radiu Plus minister zdrowia Adam Niedzielski. Dodał też, że do końca września jest gwarancja, że szczepienie przeciw szkodnikowi będzie nieodpłatne. Jak myślisz, czy Delta ma szansę wywołać na tyle duży strach, wręcz panikę na rynkach kapitałowych i zobaczymy jakieś spadki na tak mocno spompowanych rynkach, czy raczej nie ma to już najmniejszego znaczenia i rynki nie boją się w ogóle już szkodnika? Daj znać w komentarzu, a ja lecę z kolejnym newsem. Produkty Apple nie dla chorych na serce. Firma opublikowała listę urządzeń, które stanowią zagrożenie. Amerykański producent urządzeń elektronicznych Apple poinformował na swojej stronie, że jej urządzenia mogą źle wpływać na działanie rozruszników serca i defibrylatorów. Wiele urządzeń elektronicznych posiada magnesy oraz emituje fale elektromagnetyczne, co może negatywnie wpływać na inne urządzenia, na przykład te medyczne, jak rozruszniki serca i defibrylatory, podała firma Apple. Poniżej urządzenia Apple, które mogą zakłócić pracę urządzeń medycznych i masz tutaj całą listę wymienionych urządzeń, z którymi na pewno warto się zapoznać. Apple informuje, że bezpieczny dystans od urządzeń medycznych dla produktów Apple to piętnaście centymetrów oraz trzydzieści centymetrów dla produktów z możliwością ładowania bezprzewodowego.
Podobne informacje na temat swoich urządzeń opublikowali Samsung i Huawei. Lecimy dalej. Audi rezygnuje z aut spalinowych w Europie. Volkswagen na razie planuje. Na najbliższe dziesięć piętnaście lat Volkswagen przewiduje zaprzestanie produkcji aut z silnikami spalinowymi na europejski rynek. Jeszcze szybciej, do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku przejście na elektryki zapowiedziało należące do koncernu Volkswagena Audi. Ciekawie, lecimy dalej. Wiceminister o fotowoltaice. Zmiany w rozliczeniu dopiero od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, to i tak szybko. Zmiana w systemie rozliczeń dla nowych prosumentów jest konieczna i potrzebna. Na pewno nastąpi w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, podkreślił we wtorek wiceminister klimatu i środowiska Ireneusz Zyska. Zyska zwrócił uwagę podczas spotkania z dziennikarzami, że to minister klimatu i środowiska jest gospodarzem prawa energetycznego oraz ustawy o odnawialnych źródeł energii. Mój prąd z niższym dofinansowaniem do fotowoltaiki. pierwszego lipca rusza trzeci nabór wniosków w rządowym programie Mój Prąd. Jest sporo zmian. Jedną z nich jest zmniejszenie wysokości dofinansowania. Beneficjenci zamiast pięciu tysięcy złotych otrzymają maksymalnie do trzech tysięcy złotych. Najważniejszą zmianą w nowym naborze wniosków w programie Mój Prąd jest zmniejszenie wysokości dofinansowania z pięciu do trzech tysięcy. W pierwszej oraz drugiej odsłonie Mojego Prądu beneficjenci mogli otrzymać o czterdzieści procent wyższą dotację na mikroinstalację fotowoltaiczną niż w najnowszym naborze. No zobaczymy, jak te wszystkie informacje wpłyną dzisiaj na spółki z branży O Z E i jak będą wpływać w najbliższych tygodniach, jak i również miesiącach. Lecimy dalej. C D A chce uruchomić serwis telewizyjny. C D A zawarła umowy licencyjne na dystrybucję w modelu O T T kanałów telewizyjnych z blisko pięćdziesięcioma podmiotami i planuje uruchomienie serwisu telewizyjnego C D A T V, przeznaczonego dla abonentów na terytorium Polski. C D A planuje uruchomienie nowej usługi w pierwszej połowie trzeciego kwartału tego roku. To zobaczymy, jak sobie tam dzisiaj C D A na parkiecie radzi. Lećmy sobie dalej. P K N Orlen i Synthos podpisały umowę ramową przy wdrażaniu małych i mikroreaktorów jądrowych. To jest ciekawe. P K N Orlen i Synthos podpisały umowę ramową dotyczącą współpracy przy wdrażaniu technologii małych i mikroreaktorów jądrowych, poinformował prezes Orlenu Daniel Obajtek. Zdecydowaliśmy się podpisać z Synthosem umowę ramową o współpracy w zakresie wdrażania technologii małych i mikroreaktorów jądrowych, powiedział prezes Obajtek podczas wtorkowej konferencji prasowej. Dodał, że w najbliższych miesiącach ma powstać spółka celowa Orlen Synthos Green Energy, która zajmie się wdrażaniem technologii. Jako Orlen będziemy inwestować w technologię S M R, ale ta w żaden sposób nie koliduje z planami polskiego rządu dotyczącymi budowy dużych reaktorów jądrowych. S M R-y są łatwiejsze w budowie, zeroemisyjne, mają niski koszt eksploatacji, mogą zasilić polski system energetyczny, powiedział Obajtek. S M R-y będą miały moc do trzystu megawatów, Ich budowa jest tańsza i szybsza, co gwarantuje szybszą stopę zwrotu, powiedział prezes Orlenu. W ramach współpracy z P K N Orlen, między innymi w sprawie mikro i małych reaktorów jądrowych, powstanie spółka Orlen Synthos Green Energy, poinformował we wtorek prezes Synthosu Zbigniew Warmos. Dosyć ciekawe info. G P W wyznaczyła pierwszy dzień notowań Megapixel Studio na New Connectie na pierwszego lipca. Megapixel Studio prowadzi produkcję gier własnych i na zlecenie oraz specjalizuje się w realizacji portów i gier typu remake. Tak więc kolejny debiut spółki gamingowej szykuje się na naszym parkiecie, który zasili tą najliczniejszą branżę właśnie na naszej giełdzie. Lećmy sobie dalej. Co tam u króla słychać? Analitycy nie wierzą we wzrosty C D Projektu. Czerwiec przyniósł sporo nowych rekomendacji dla akcji C D Projektu. Analitycy wydają się nie wierzyć w kontynuację odbicia notowań spółki. Najnowsza rekomendacja pochodzi od analityków B D M, którzy w raporcie z dwudziestego pierwszego czerwca, szerszej publiczności ujawniono go dwudziestego ósmego czerwca, obniżyli cenę docelową akcji C D Projektu do stu sześćdziesięciu siedmiu złotych z trzystu piętnastu poprzednio, a rekomendację do redukuj, skupuj. To jednak tylko jeden z przykładów cięcia wyceny producenta gier. szesnastego czerwca, upublicznienie dwudziestego drugiego czerwca, Santander Biuro Maklerskie obniżył cenę docelową akcji C D Projektu do stu czterdziestu ośmiu złotych z dwustu sześćdziesięciu poprzednio. Rekomendacja dla spółki spadła z kupuj do sprzedaj. trzydziestego maja, upublicznienie siódmego czerwca, na cięcie zdecydował się także analityk innego polskiego biura maklerskiego w raporcie domu maklerskiego BOŚ. Ścięto cenę docelową akcji C D Projektu do stu trzydziestu siedmiu złotych ze stu czterdziestu dwóch złotych, a rekomendację do sprzedaj z neutralnie. Tak więc cały czas, jak widzimy, nie tylko shorty, ale również negatywne rekomendacje tutaj cały czas odbijają się na C D Projekcie. Zobaczymy, jak tam sobie król dzisiaj radzi. Lećmy dalej. Biuro maklerskie I N G Banku Śląskiego podnosi opłaty. Rośnie między innymi prowizja minimalna, a chyba I N G jest trzecim największym tutaj biurem maklerskim u nas w kraju. No to niezbyt ciekawie. Od szesnastego sierpnia tego roku, klient, roku klientów Biura Maklerskiego I N G Banku Śląskiego będzie obowiązywała nowa tabela opłat i prowizji. W górę pójdą między innymi prowizja minimalna, prowizja i opłata za konto aktywne, czy opłata za transfer instrumentów. Na stronie Biura Maklerskiego I N G Banku Śląskiego pojawiły się nowe regulaminy oraz nowe tabele prowizji i opłat, które mają obowiązywać od szesnastego sierpnia tego roku. Zmiany można podzielić na kilka grup. Pierwsza i najbardziej odczuwalna dla drobnych inwestorów to zmiana prowizji minimalnej z trzech złotych do pięciu złotych dla podstawowego konta maklerskiego elastyczne. Sama prowizja dla tych klientów utrzymana zostanie na poziomie trzech dziesiątych procenta. Zmiany w tym ostatnim obszarze odczują jednak posiadacze rachunku konto maklerskie aktywne. Tutaj w górę pójdzie nie tylko prowizja minimalna, także z trzech złotych do pięciu złotych, ale i same prowizje. Wcześniej przy obrocie do dwóch milionów złotych prowizja wynosiła dziewiętnaście setnych procenta. Po zmianach przy obrocie o do jednego miliona prowizja skoczy do dwudziestu pięciu setnych procenta. Opłaty dla obrotu z przedziału jeden dziesięć milionów pozostaną bez zmian. Klienci z obrotem powyżej dziesięciu milionów do tej pory byli specjalną kategorią i mogli liczyć na prowizję na poziomie czternastu setnych procenta. Teraz zapłacą jednak szesnaście setnych procenta. No, nieciekawy trend nam się tutaj kreuje na rynku. Jeżeli chodzi o podwyżki, daj znać, co o tym sądzisz. Lecimy sobie dalej. Banki udzielą Polpharmie osiemset milionów złotych kredytu. Konsorcjum banków udzieli producentowi leków spółce Polpharma kredytu w wysokości osiemset milionów złotych, podały banki w komunikatach. Jak podano w komunikacie P K O B P, środki z kredytu zapewnią finansowanie potrzeb związanych z bieżącą działalnością spółki, refinansowanie zadłużenia oraz finansowanie wydatków inwestycyjnych. Tak więc ciekawy news, lecimy dalej. I startujemy z podsumowaniem. Rozpoczynamy tradycyjnie od rynku krypto. Indeks chciwości i strachu pokazuje nam ekstremalny strach na razie na poziomie dwadzieścia pięć, ale chyba coś im to się nie odświeża, bo dzisiaj mamy piękne wzrosty na rynku krypto. Sam król dzisiaj spuchł o pięć przecinek siedemdziesiąt cztery na plusie i kosztuje już ponad trzydzieści sześć tysięcy dolarów za sztukę. Ethereum już ponad dwa tysiące dwieście dolarów za sztukę i osiem przecinek dziewięćdziesiąt dwa procent do góry. Binance Coin osiem procent do góry, Cardano sześć procent do góry, X R P trzynaście procent do góry, dziesięć procent Bitcoin Cash. No i zobaczmy sobie, co tam dalej się ciekawego dzieje. W topowej setce Ethereum Classic trzydzieści dwa procent do góry, I C P dwadzieścia sześć procent, Cosmos dwadzieścia trzy procent, dwadzieścia dwa procent, Bitcoin Gold. No, król rośnie, to wszystko rośnie. Popatrzmy, czy coś się dzisiaj przecenia. Dzisiaj tylko Quant oberwał dwanaście procent i Celo sześć dwadzieścia dziewięć, Leo Token dwa sześćdziesiąt jeden i tak naprawdę reszta to piękna zieleń. To, o czym warto również wspomnieć, no to jak masz konto na BitBayu, to dodaję kolejny tutaj nowy token. Atari stworzyło krypto A T R I, która będzie dostępne na BitBayu. W przyszłym tygodniu, czyli piątego lipca, wystartuje handel w parze do złotówki, euro i U S D T. Tak więc widzimy, że BitBay systematycznie dodaje nam tutaj nowe tokeny, a link do rejestracji w BitBayu masz właśnie w tym miejscu. To jest giełda, do której właśnie możesz handlować krypto do złotówki, a obok masz Binance, największą i jak na razie najlepszą giełdę na świecie. Bez weryfikacji wrzucasz maila i możesz rozpocząć przygodę z tym bardzo ciekawym cyfrowym światem. I lećmy, co tam ciekawego na rynku zagranicznym się dzieje w tym momencie. Jeśli chodzi o spółki poszczególne, bo Stany cały czas puchną, kwartał się nam zbliża do końca. Widzimy, że Microsoft delikatnie dzisiaj do góry trzydzieści trzy setne, Apple osiemdziesiąt, Google traci trzydzieści sześć setnych, Facebook się przecenia prawie półtora procent, Amazon traci dwie dziesiątki, Tesla prawie procent się przecenia, Visa dwadzieścia cztery setne na plusie. Co tutaj ciekawego jeszcze się dzieje? Intel dwa sześćdziesiąt pięć na minusie. A, jak widzimy, reszta w pozytywnych, chociaż skromnych barwach, no ale indeks sam pokazuje bardzo mocną siłę i zaraz zobaczymy, jak bardzo. Ropa po wczorajszej korekcie dzisiaj odreagowuje do góry, siedemdziesiąt cztery dolary pięćdziesiąt jeden centów za baryłkę. Jeżeli chodzi o DAX-a, dzisiaj DAX zalicza bardzo mocną sesję wzrostową, piętnaście sześćset osiemdziesiąt siedem punktów, S and P pięćset, nowe historyczne szczyty. No, co to, co to za dzień bez szczytów w Stanach Zjednoczonych? cztery tysiące dwieście osiemdziesiąt sześć punktów. Przypominam, że w piątek bardzo ważne i istotne dane, czyli N F P z amerykańskiego rynku pracy. To są najważniejsze dane, jakie można tutaj właśnie, jakie napływają do nas z rynku w ciągu miesiąca. Jeżeli chodzi o Nasdaqa, tutaj mamy nowe historyczne szczyty, czternaście tysięcy pięćset jedenaście punktów, a przypominam, że oczywiście sesja cały czas trwa. Srebro w tym momencie dosyć mocno obrywa, traci i kosztuje w tym momencie dwadzieścia pięć dolarów sześćdziesiąt dziewięć centów za uncję. Złoto również w dół tysiąc siedemset pięćdziesiąt pięć dolarów za uncję i waluty do złotówki. Frank drożeje cztery jedenaście, euro również do góry cztery pięćdziesiąt jeden, funcik do góry pięć dwadzieścia cztery i dolar również do góry trzy siedemdziesiąt dziewięć. To popatrzmy, co ciekawego dzieje się pod kątem tego, co będzie się działo na rynku. Widzimy, że tutaj na zakładce jak inwestować kropka com, w zakładce info będę podlinkowywał dla Ciebie na bieżąco informacje właśnie płynące na G P W i popatrzmy sobie, co ciekawego się dzieje. Otwórzmy sobie od razu dywidendy w zakładce obok. Wczoraj wleciało już nagranie odnośnie dywidend na lipiec, tak więc tam Cię również zapraszam. I jeżeli chodzi o informacje, to w środę widzimy, że mamy też sporo ciekawych informacji, jeżeli chodzi o na przykład jeszcze raporty, ale widzimy, że też walne ciąg dalszy, między innymi Eurohold, A M Company, Plaza Center, O A T Oponeo, Notoria Verbicom, tutaj mamy walne raporty, również między innymi Komputronik, Sescom, Suwary, Cool Energy, o widzimy. Rozpoczęcie przyjmowania zapisów od inwestorów instytucjonalnych na Szoperze, tak więc widzimy, że dzieje się sporo, jeżeli chodzi o te informacje. Pod spodem masz oczywiście już czwartek podlinkowany. I jeżeli chodzi o dywidendowe spółki, to tutaj mamy listę zaktualizowaną i widzisz, że jest tych spółek naprawdę bardzo, bardzo dużo. Zresztą w materiale, który poświęciłem specjalnie na dywidendy, tam pokazuję to wszystko, co się będzie działo w lipcu. Oczywiście cały czas mogą napływać nowe informacje i kolejne spółki, które będą chciały się podzielić zyskiem ze swoimi akcjonariuszami. A ja już wchodzę na kartę społeczność. Popatrzmy, jak tam nasze głosowanie przed tym okresem coraz cieplejszych, miejmy nadzieję, dni i oczywiście typowego okresu letniego, czyli lipiec zbliża się wielkimi krokami, a my najprawdopodobniej zobaczymy sobie w niedzielę zamiast przeglądu spółek O Z E Gaming. Mamy sto dwadzieścia trzy oddane głosy, trzydzieści dwa procent głosujących chce zobaczyć gaming, pozostałe tutaj największy wynik ma dwadzieścia sześć procent zostawić O Z E, tak więc pozostałe, tak jak widzisz. Tutaj Cię serdecznie zapraszam i pamiętaj, jak jesteś tutaj pierwszy raz, aby oddać również głos w pozostałych ankietach. I lecimy teraz już z naszymi zestawieniami. Jak chciałbyś coś dodać do listy hitów, czy to NewConnectu, czy to Wigu, to zapraszam, abyś uczynił to w komentarzu. Lecimy z produkcyjnymi. Tutaj mamy Tarczyński, który delikatnie na delikatnej obrocie puchnie o cztery procent, Czarnków trzy dwadzieścia trzy, Harper dwa osiemdziesiąt osiem i z drugiej strony dzisiaj Ambra obrywa cztery dwadzieścia cztery, Cambridge cztery procent, tak więc nie pozwolili urosnąć Cambridge'owi i zalali ich. cztery, Formas dwa dziewięćdziesiąt jeden i liderzy obrotu Formas czterysta pięćdziesiąt siedem tysięcy, Haptek czterysta dwanaście tysięcy.
Na hitach NewConnectu z ubiegłego tygodnia Techin sześć procent obrywa i trzysta czterdzieści cztery tysiące. Jeżeli chodzi o spółki dywidendowe, tutaj Megaron zblokowany do weryfikacji oczywiście, ale powyżej dwudziestu procent pokazuje. Carpathia szesnaście procent, Makolab sześć procent, Eurotax cztery trzydzieści jeden, Biogent cztery dwadzieścia, Bioplanet cztery procent. I jeżeli chodzi o największe zejścia korekcyjne, tutaj Biofaktor obrywa jedenaście procent, Termoexport dziesięć procent, Verbicom siedem dwadzieścia dwa procent i liderzy obrotu to P K O S A sto dwadzieścia jeden milionów, P K N Orlen dziewięćdziesiąt osiem milionów czy P Z U pięćdziesiąt dziewięć milionów. Lecimy teraz z pogromcami. Tutaj Farmena osiem trzydzieści pięć. Przypominam, że jutro z samego rana oglądamy sobie właśnie na przeglądzie sektorowym spółki z pogromców, tak więc zobaczymy na pewno te najważniejsze, jak Mercator, Mabion czy też inne, tak więc tam Cię serdecznie zapraszam. I popatrzmy sobie dalej, co się ciekawego dzieje. Jeżeli chodzi o poszczególne wyniki, Farmena osiem trzydzieści pięć, Medcam cztery pięćdziesiąt sześć, Mabion cztery czterdzieści trzy i w odwrocie w dniu dzisiejszym Innogen. No Innogen obrywa dziewięć procent, no i jakbyśmy mogli shortować Innogen, a nie możemy, no to na tych wszystkich spadkach można by było niesamowicie zarobić. Cormay trzy pięćdziesiąt cztery na minusie, Mercator trzy dwadzieścia osiem na minusie, a liderzy obrotu to Mercator dwanaście milionów sześćset i Mabion dwanaście i pół miliona. Na WIG budownictwo dzisiaj Rafako ponad dziesięć procent na przepięknym, pięknym obrocie na Rafako sześć milionów siedemset, no to naprawdę o czymś to świadczy, daj znać, jakie info za tym stoi. Ropczyce cztery siedemnaście, w odwrocie za to M D Energia obrywa trzy dwadzieścia pięć, Polimex dwa dziewięćdziesiąt dwa czy Elektroti dwa sześćdziesiąt dwa, a liderzy obrotu to Airbud dziewięć milionów dziewięćset, Rafako sześć siedemset. Jeżeli chodzi o nieruchomości, dzisiaj Wikana cztery osiemdziesiąt cztery na plusie, B B I D F cztery dwanaście, w odwrocie za to mamy I dwa D F sześć dwadzieścia pięć na minusie, Alta trzy trzydzieści pięć na minusie i Rank Progress dwa trzydzieści pięć. Liderzy obrotu to Dom Development dziewięćset trzydzieści dwa tysiące i Rank Progress dwieście jedenaście tysięcy. Jeżeli chodzi o energetykę, tutaj mamy Zepak na jeden dwadzieścia cztery na plusie, Będzin bez zmian. Najmocniej dzisiaj obrywa Enea, tracąc cztery dziewięćdziesiąt jeden na minusie, Foton trzy siedemdziesiąt siedem czy P G E trzy dwadzieścia dwa. Tak więc widzimy, że P G E teraz systematycznie jest raczej sprzedawane niż kupowane. Czekamy cały czas na wynik tych negocjacji z Czechami. dwadzieścia dwa miliony liderem obrotu jest P G E, Tauron sześć milionów czterysta. Na turystyce dzisiaj Interferie oraz Efekt bez zmian. Najmocniej obrywa dzisiaj Novatura, tracąc siedem osiemdziesiąt dziewięć na minusie, Elkop jeden procent i Rainbow w dalszym ciągu się przecenia dwa procent na minusie, osiemset dziesięć tysięcy obrotu. Na odzieżówce dzisiaj Prima Moda zblokowana do weryfikacji oczywiście, pokazuje nam tutaj dwadzieścia trzy po T K O, Hurtimex pięć osiemdziesiąt trzy, Ezotic pięć procent do góry, z drugiej strony Silvano obrywa pięć procent, Redan cztery czterdzieści siedem czy Monari trzy osiemdziesiąt trzy. Liderzy obrotu L P P czterdzieści sześć milionów, trzydzieści Pepco, C C C piętnaście.
Na gastronomii Maxi Pizza jeden czterdzieści dwa na plusie, osiem dziesiątych Sphinx na plusie, a Amrest obrywa trzy sześćdziesiąt jeden na obrocie sześć milionów czterysta. Potężny obrót. Lecimy dalej. Jeżeli chodzi o gaming, dzisiaj Play to Chill cztery i pół procent do góry, Call to Play cztery, trzy czterdzieści osiem, Sonka trzy trzydzieści sześć czy Punk Pirate trzy piętnaście. I jak widzimy, no, maraz na gamingu cały czas trwa. Zresztą nie mają się czym pochwalić również pozostałe branże czy też sektory, tak więc popatrzmy sobie, B T C Studio dwanaście procent w dół dzisiaj, Neurone sześć czterdzieści dziewięć, siedem Eleven sześć procent, The Dust pięć procent i to są te największe dzisiaj przeceny na gamingu. Jeżeli chodzi o obroty, tutaj Król, który dzisiaj delikatnie wzrósł o, na półtora procenta na plusie, sto dwadzieścia sześć milionów, T S Games trzydzieści trzy miliony, Huge pięć milionów osiemset, Eleven Bit cztery dwieście, Playway oraz P C F powyżej banieczki. Sam indeks, który rozgrywał dzisiaj kontrakty longi w grze, czterdzieści jeden setnych na plusie, dwadzieścia cztery tysiące dwieście dwadzieścia siedem punktów. Jeżeli chodzi o banki, to B N P trzy sześćdziesiąt jeden na plusie, Santander i Unicredit delikatny plusik powyżej zera. Najmocniej obrywa Millennium, tracąc trzy siedemdziesiąt siedem, P K O S A trzy pięćdziesiąt pięć, Alior trzy trzynaście. Liderzy obrotu to P K O S A sto dwadzieścia jeden milionów, P K O B P sto dwa miliony. WIG Banki dzisiaj stracił jako indeks dwa i trzy dziesiąte procent, sześć tysięcy dziewięćset siedemnaście punktów. W O Z E dzisiaj liderem wzrostów jest H cztery F jedenaście czterdzieści na plusie, Novavis dziewięć osiemdziesiąt dwa, O Z E Capital cztery sześćdziesiąt pięć, a w odwrocie mamy dzisiaj Fotovolt siedem sześćdziesiąt jeden, Bras pięć procent czy Letus cztery siedemdziesiąt dwa na minusie. Liderzy obrotu to Foton trzy miliony sześćset, M L System dziewięćset trzydzieści pięć tysięcy. I lecimy sobie teraz już z indeksami. Widzimy, że leki dzisiaj na prowadzeniu jeden czterdzieści osiem, shorty również na zielono. Mamy dzisiaj odwrót, wyprzedaż, WIG Games czterdzieści na plusie. No to popatrzmy, co się dzieje z drugiej strony. Najmocniej tracącym dzisiaj indeksem jest energetyka dwa i dziewięć dziesiątych na minusie, media dwa i siedem dziesiątych. Z głównych, które oglądamy w szczegółach, pierwszy jest WIG dwadzieścia, który traci dzisiaj jeden dwadzieścia jeden setnych na minusie, dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt osiem punktów. Potem mamy S WIG osiemdziesiąt, pięćdziesiąt dziewięć setnych na minusie, dwadzieścia tysięcy osiemset czterdzieści jeden punktów. I gdzie nam się tutaj WIG, M WIG czterdzieści uchował? Tutaj jest jeden dwadzieścia trzy na minusie, cztery tysiące dziewięćset trzydzieści pięć punktów. W szczegółach WIG dwadzieścia, dzisiaj tylko cztery spółki na plusie, Allegro dwa czterdzieści cztery, C D Projekt jeden pięćdziesiąt cztery, Dinuś i J S W powyżej zera na plusie. W odwrocie najmocniej obrywa P K O S A, tracąc trzy i pół procent, Mercator trzy dwadzieścia osiem, P G E trzy dwadzieścia dwa czy L P P dwa osiemdziesiąt dziewięć, a liderzy obrotu to C D Projekt sto dwadzieścia sześć milionów, P K O S A sto dwadzieścia jeden milionów, Allegro sto jedenaście milionów. Jeżeli chodzi o średnie spółki, popatrzmy, dzisiaj liderem wzrostów jest Mabion cztery czterdzieści trzy, Selvita trzy dwadzieścia pięć, Develia dwa sześćdziesiąt dziewięć. W odwrocie za to Enea traci cztery dziewięćdziesiąt jeden, Millennium trzy siedemdziesiąt siedem czy Amres trzy sześćdziesiąt jeden. Liderzy obrotu to T S Games trzydzieści trzy miliony, mBank piętnaście i dwanaście Mabion. Na małych spółkach z S WIG osiemdziesiąt w dniu dzisiejszym popatrzmy, mamy B N P, który rośnie trzy sześćdziesiąt jeden na plusie, P C F dwa i pół, Police jeden pięćdziesiąt dziewięć, w odwrocie Agora obrywa sześć trzydzieści trzy, Cognor cztery siedemdziesiąt jeden czy Ambra cztery dwadzieścia cztery. Liderzy obrotu Airbud dziewięć milionów dziewięćset, Mobruk dwa czterysta czy Cognor dwa miliony. Jeżeli chodzi o NewConnect, dzisiaj popatrzmy, Milestone zblokowany, oczywiście to trzeba zweryfikować. M M C P L czterdzieści jeden procent do góry na skromnym obrocie, Wesley dwadzieścia dziewięć procent na troszkę większym obrocie i popatrzmy pod tym względem tych obrotów, no bo mamy tutaj ciekawe jakieś wzrosty dwucyfrowe, ale tutaj mamy Invention dziesięć procent do góry, trzysta osiemnaście tysięcy. No i tak pod względem obrotów tutaj nie ma jakichś ciekawych wybić. Popatrzmy sobie z drugiej strony, co dzisiaj najmocniej się przeceniało, jeżeli chodzi o NewConnect i widzimy, że najmocniej Alda oberwała ponad dziewiętnaście procent, dziesięć tysięcy obrotu, Remedies siedemnaście procent, iPods dwanaście procent i na większym obrocie na przykład Nowina ponad dziesięć procent, trzysta pięćdziesiąt tysięcy, czy na przykład Innogen dziewięć procent w dół, trzy miliony obrotu. I jeżeli chodzi o obroty, no to zobaczmy, czy właśnie Innogen dzisiaj jest numerem jeden, jeżeli chodzi o obroty na NewConnectie i dokładnie tak, i potem nie mamy już nic, co by przekroczyło milion złotych, tak więc widzimy, że cały czas obroty na NewConnectie są po prostu teraz mizerne w stosunku tym, co się działo na ubiegłorocznym szaleństwie. Jeżeli chodzi o indeks szerokiego rynku, popatrzmy sobie dzisiaj liderem wzrostów. Ciekawa spółka wróciła nam na numer jeden, jeżeli chodzi o to, co się dzieje na głównym zestawieniu. C C Energy trzydzieści pięć procent i półtora miliona obrotu. Potem mamy Rafako dziesięć procent, Skotan osiem dziewięćdziesiąt pięć, Farmena osiem trzydzieści pięć, Cool Energy siedem dziewięćdziesiąt cztery. I jeżeli chodzi o statystyki dzisiejszej sesji, to transakcji zawarto sto trzydzieści cztery tysiące sto sześćdziesiąt jeden sztuk, a obroty wynosiły miliard dwieście dziewiętnaście milionów dziewięćdziesiąt osiem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć złotych. Czyli jednym słowem można powiedzieć, że inwestorzy keszują się chyba przed wakacjami, skoro mamy takie nieciekawe wyniki na indeksach. Zobaczmy, co się dalej dzieje. Cool Energy siedem dziewięćdziesiąt cztery na plusie, na większym obrocie również Mabion się rzuca w oczy cztery procent, dwanaście i pół miliona. Na z drugiej strony popatrzmy, co się dzisiaj najmocniej przecenia. Widzimy, że Invista obrywa szesnaście ponad procent, Slepcak czternaście procent, Ferrum dziewięć dwadzieścia jeden, na dużym obrocie Agora, Bańka dziewięćset sześć trzydzieści trzy na minusie, czy na przykład Bowim pięć dwadzieścia dwa na minusie, Bańka dwieście, Enea cztery dziewięćdziesiąt, cztery miliony trzysta. I tak to wygląda. Zobaczmy, czy ktoś się przebojem wdarł, jeżeli chodzi o obroty. Liderem C D Projekt, P K O S A, Allegro, P K O B P. Nie mamy nikogo, kto by tutaj namieszał pod kątem obrotów w tym naszym głównym zestawieniu. Tak więc dosyć ciekawa sesja. Jeszcze zerknijmy sobie na indeksy. Widzimy, że dzisiaj WIG dostąpił dosyć ciekawego zejścia korekcyjnego. Zobaczymy, co się będzie działo na Kolejnej sesji i oczywiście WIG dwadzieścia również dzisiaj nam się obsunął, tak więc dosyć ciekawe kolejne dni przed nami. No i przypominam cały czas o tych najważniejszych danych w piątek. Zobaczymy. No i to już będzie lipiec. Tak więc jestem ciekawy, jak uważasz, czy ten lipiec będzie tutaj miał okazję pokazać nam coś ciekawego na rynku, czy wręcz przeciwnie, będzie to maraz, będą to spadki, no i być może już nawet delta będzie straszyć. Tak więc daj znać w komentarzach, jak ty uważasz. Ja pozdrawiam cię serdecznie, trzymam kciuki za wyniki, trzymaj się. Na razie, hej.